No i zobaczcie, to jest moja oto pasta, słuchajcie, z, normalnie z twarogu, taki wiecie, prosty przepis, nie za drogi, a naprawdę pyszny. Witam serdecznie, dziś zrobimy sobie kolejną pastę na chleb. Tym razem będzie to pasta z twarogu. Tutaj mam dwieście pięćdziesiąt gramów e, twarogu. Twaróg śmietankowy sobie kupiłem. Bardziej tak mi podchodzi na te wszystkie pasty. Do tego potrzebujemy jedną szalotkę. Bardzo drobno trzeba pokroić. Dodajemy do twarogu. Ok. Do tego ja dodam trzy ząbki czosnku. I czosnek oczywiście przyciskamy przez praskę. Papryka. U mnie papryka słodka wędzona. Dodam tutaj dwie łyżeczki płaskie. Można by też dodać, jeśli możecie, to dodajcie sobie jakiejś papryki ostrej też tutaj. Będzie bardzo fajnie współgrała z tym, z tą, z tą pastą. No ja mam dzieci, także małe, także nie dodaję, ale na pewno dodam sobie papryczkę jalapeno na kanapkę, z którą sobie posmaruję właśnie tą, tą pastą. Następną rzeczą, którą musimy tutaj dodać, słuchajcie, no to jest trochę soli. I tą sól, no wiadomo, na smak. Później można trochę więcej dodać, ewentualnie lepiej, daj, lepiej dać mniej niż za dużo. No i posłuchajcie, łyżkę masła też warto tutaj dodać. Ja właśnie do takich past lubię dodać sobie e, łyżkę masła. Wtedy, wtedy ta pasta jest taka fajna, jeszcze taka, wiecie, maślana. Kurczę, to tu naprawdę warto to dodać. No i trochę pieprzu. Trochę pieprzu też musimy dodać. No i co? I teraz musimy to po prostu sobie rozgnieść. Można to rozgnieść widelcem. Ja spróbuję to rozgnieść blenderem. Będzie chyba szybciej, tylko że będzie więcej mycia. No ale... Okej, tak wystarczy. Resztę to sobie e, muszę już e, widelcem faktycznie wymieszać. Ale o, to, o ten efekt po prostu chodzi, żeby to wszystko było mocno e, razem ze sobą, e, wiecie, zmiksowane. Wtedy jest najlepiej. Bardzo prosta rzecz. No i z twarogu też tanio, bo twaróg nie jest taki aż drogi. Ok, jeszcze to wszystko może połączę w ten sposób łyżką.
I słuchajcie, pasta prawie gotowa. Trzeba ją oczywiście spróbować. Przepis mega prosty. A macie pyszną pastę, macie z twarogu tą pastę, czyli bez chemii, bez, jak macie te serki wszystkie śmietankowe, jakieś, jakieś firmy na przykład na A, które wszystkie dobrze znacie, z jakimiś dodatkami typu czosnek, typu pietruszka. Zobaczcie, ile tam w tym jest chemii. A tu macie po prostu kawałek masła, trochę twarogu i parę przypraw. Mm. Mm. Pycha! Słuchajcie. O kurczę, jak dobrze czosnkowe. To lubię. Teraz wystarczy po prostu kawałek bagietki i sobie po prostu to można w ten sposób jeść. Ewentualnie do tego wszystkiego, żeby miało to jeszcze kopa. Mam tutaj papryczki jalapeno, papryczki marynowane. Słuchajcie. I mega wypasiona pasta na chleb jest już gotowa. Zaraz spróbuję. Mm. Mm. Mm-hmm. Mamma mia, to jest po prostu super smaczne. Kurczę, proste. Mega. Czosnek, twaróg, słuchajcie, masło i ta papryczka jalapeno zwieńcza po prostu cały ten tort, jak ta wisienka na torcie. No i zobaczcie, to jest moja oto pasta, słuchajcie, z, normalnie z twarogu, taki wiecie, prosty przepis, nie za drogi, a naprawdę pyszny. Do tego mówię, troszeczkę czegoś ostrego, jeśli tylko możecie. Ja sobie dokładam po prostu papryczki jalapeno marynowane na kanapkę. A co Wam jeszcze powiem, no jest to świetny też dip na przykład do nachosów, jeśli chcecie, jak najbardziej. Świetna sprawa, naprawdę polecam gorąco. Ja Was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia. Ja się już zabieram za szamanko. Cześć.